Jesienna ramówka Polsatu będzie obfitowała w kilka nowości, ale stacja stawia także na sprawdzone formaty, wśród których nie zabraknie ukochanego show wszystkich Polaków, a mianowicie Tańca z gwiazdami. Poprzednia, czternaście edycja, w której zwyciężyła Anita Sokołowska, cieszyła się ogromnym powodzeniem, a przed telewizorami regularnie zasiadało prawie dwa miliony osób. Producenci zadbali, by i w tej edycji byli ciekawi uczestnicy. Na parkiecie zobaczymy między innymi Julię Żugaj, Rafała Zawieruchę, Olgę Bończyk, Piotra Świerczewskiego, Filipa Lato, Michała Majera, Natalię Nykiel, Filipa Bobka, Annę Marię Sieklucką, a teraz oficjalnie przedstawiono kolejną uczestniczkę, aktorkę Vanessę Aleksander. W nowej edycji Tańca z gwiazdami zobaczymy Vanessę Aleksander, jedną z najbardziej utalentowanych i popularnych aktorek młodego pokolenia. Cieszymy się bardzo, że już niebawem zobaczymy Cię na naszym parkiecie, czytamy na oficjalnym profilu Tańca z gwiazdami. Przedstawienie aktorki jako uczestniczki nowej edycji T Z G spotkało się z bardzo pozytywnym odzewem w komentarzach. Swój zachwyt wyrazili między innymi byli uczestnicy, Julia Kuczyńska-Maffashion i Maciej Musiał. Ona sama także udzieliła się w komentarzach i napisała: ludziska, nie będę ukrywać, cieszę się i stresuję naprzemiennie, nie mogę się doczekać, bo w końcu się odważyłam spełnić marzenie z dzieciństwa. Bardzo dziękuję za miłe komentarze i widzimy się we wrześniu na parkiecie, obiecuję dać z siebie wszystko. Vanessa Aleksander pochodzi ze sportowej rodziny. Jej rodzice byli łyżwiarzami figurowymi. Córka jednak nie poszła w ich ślady. Już od najmłodszych lat lubowała się bowiem w aktorstwie. Zadebiutowała jeszcze jako dziecko na deskach Teatru Rampa. Do dziś zresztą gra w teatrze. Na ekranie z kolei wciela się między innymi w jedną z głównych ról w polskiej wersji serialu brytyjskiego Biuro. Jej głos można usłyszeć także w dubbingu oraz w Neonce Radio. Zobacz też, Rafał Zawierucha nie gryzł się w język. To z nią chciałby zatańczyć, Pomponik exclusive, niespodziewane ogłoszenie. Oto pierwsza uczestniczka Tańca z gwiazdami. Znacie ją z hitu Blanki Lipińskiej Tańca z gwiazdami, w której zwyciężyła Anita Sokołowska, Julię Żugaj, Rafała Zawieruchę, Olgę Bończyk, Piotra Świerczewskiego, Filipa Lato, Michała Majera, Natalię Nykiel, Filipa Bobka, Annę Marię Sieklucką. Vanessa Aleksander bardzo pozytywnym odzewem w komentarzach. Jej rodzice byli łyżwiarzami figurowymi. Biuro. Zobacz też, Rafał Zawierucha nie gryzł się w język. To z nią chciałby zatańczyć, Pomponik exclusive, niespodziewane ogłoszenie. Oto pierwsza uczestniczka Tańca z gwiazdami. Znacie ją z hitu Blanki Lipińskiej.